Kochani, tak jak Wam mówiłam wcześniej, niebieskiej kurce daliśmy zwykłe kurczaczki. O, i zobaczcie, oto one z mamusią. Mamusia je przyjęła bez problemu. O, piękny gołoszyjek. Super się wykluł. Podejrzewamy, że to będzie kogucik, jak zwykle. U nas to się często lubią kluć koguciki. Nie wiem, czy to taką mamy urodę, czy po prostu tak już u nas bywa. Zobaczę, może uda mi się pokazać następne kurczaczki. Zobaczcie, kochani, nie wiem, czy pamiętacie tutaj te nasze kaczuszki, co Wam pokazywałam w tej szafie. O, patrzcie, jaka jest między nimi różnica. Widzicie tam z tyłu taką malutką? Nie wiem, czy uda mi się tam do niej podejść. Zobaczcie, nie uwierzycie, te kaczuszki są od 1 do 3 dni różnicy. I to wszystko są kaczuszki. I patrzcie, jaka jest różnica wielkości. Wielki, biały, tu niektórzy duże, proste, czarne, to będą biegusy. O, i tu jakiś mały tam bobeczek. I wszystko jest praktycznie no od 1 do 3 dni różnicy. Je tu przykryję, bo je tu poprzenosiliśmy. Mieliśmy tutaj wcześniej, tu wchodzą te większe kaczuszki, o. A tu jest ta nasza panna kwoczka. Fajnie będą sobie teraz pod nią wchodzić. No pokaż, jak fajnie wchodzisz. Fajnie wychodzą z malutkiej. Dobra, idziemy do następnych. O, a tu kolejna kwoczka, to co Wam pokazywałam, ta czarna, zobaczcie, <laughs> małe jak się przebierają szybko. Mają na razie mały podstawek, bo tu nie ma możliwości położyć im poidełka. A chodzi o to, żeby w pierwszych tygodniach życia do miesiąca miały cały czas cieplutko. No, pokażcie się ciupeczki. Są mniejsze i większe i też wszystkie są z tego samego okresu czasu. Ten biały jaki duży. Szyjkę sobie robi do góry, chodzi dumny. Czasami to mi gęś przypomina, <laughs> głowa do góry, a to taki mały bobeczek. Małe kochinki łapciate widać. O, a ten mały bobeczek to jest brodacz antyserbski. Tam biały z tyłu za kochinką to jest bojowiec. Zaraz przed tym dużym białym, co tak się unosi. A to białe nie mam pojęcia, co to jest. Jakieś takie, no nie wiem, jakaś zmieszanka się może zmieszała. A chyba, że może to będzie z tym, z kochinem. Tym olbrzymim, nie, z Orpingtonem. O, może. Zobaczymy. Zobaczymy, mamuśka. Idziemy teraz do kolejnych. O, a tu mamy kolejną kwoczkę, panią Osę numer 2. Do niej nie ma co zbliżać telefonu, bo ona zaraz mi zrobi z nim porządek.
A zobaczcie, jaki mały. Najmniejszy jest ten taki fajny. Wygląda jak przepióreczka. Maciupek. Wszystko maciupkowe. Kilka dni mają. Teraz może gdzieś około 5 chyba. Nie wiem, nagram wam później, jak to one fajnie szybko rosną. Na początku tak różnic jeszcze między nimi nie widać, ale potem się wszystko pokaże. Dobra, mamusia się denerwuje, to nie będziemy jej przeszkadzać. Kochani, przyjechałam na rancho. Patrzcie, jakie piękne chmury. Zaraz będę miała piękną burzulkę. Tu jest jeszcze jasno. Nie jest tak źle. Ale nad nami już niekoniecznie. Kuski już idą spać, a my się śpieszymy. Dobra, mówię, nagrywam taki fajny, krótki odcinek, zobaczcie. No po prostu już coraz piękniej się robi. Chmury fantastyczne. Tylko że szkoda, że nie w ten sposób, który byśmy chcieli. Dobra, wiecie co? Zaczyna kropić. To ja już kończę, to pa.